Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii montowania Dodge'a Chargera w prenumeracie od DeAgostini. Mamy kolejną przesyłkę, a w niej cztery gazetki numer pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt jeden oraz sześćdziesiąt dwa. Więc zapraszam do oglądania. Tak jeszcze zastanawiacie się, są trzy paczki z elementami, się pewnie zastanawiacie, gdzie jest czwarty element. Był tak duży, że się nie zmieścił tu w kadrze. Mamy już element karoserii, więc Dodge w dniu dzisiejszym będzie miał obudowę, więc będzie można zobaczyć jego pełne gabaryty. Ale zacznijmy po kolei. Gazetka pięćdziesiąt dziewięć. Instrukcja montażu. Będziemy montować klatkę ochronną dalej, kolejne elementy oraz przeprowadzimy kontrolę układu kierowniczego. Elementy. Element pięćdziesiąt dziewięć A, lewa tylna para drążków klatki ochronnej, pięćdziesiąt dziewięć B, lewe boczne usztywnienie klatki ochronnej, śrubki C M oraz P M. Bierzemy klatkę z wcześniejszej części, z wcześniejszej gazetki, montujemy element pięćdziesiąt dziewięć A i łączymy śrubką P M.
Następnie bierzemy element pięćdziesiąt dziewięć B i montujemy tutaj w bocznej części. Łączymy śrubką C M. Element zmontowany. Następnie bierzemy się za test układu kierowniczego. Do tego potrzebujemy naszego modelu. Ściągnijmy elementy newralgiczne. Tutaj widzę, żeby przeprowadzić sprawnie ten test, należałoby zamontować koła. Dobrze, mamy zamontowane koła. Należy teraz odkręcić tutaj układ, żeby ustawić odpowiednio układ kierowniczy. Następnie, żeby było poprawnie, trzeba przekręcić tutaj wał, żeby tutaj mocowanie było w tej dolnej części. Następnie ponownie skręcamy element, który przed chwilą odkręciliśmy. Tak, ale cały tutaj, całe mocowanie jest skręcone, więc przekręcenie i wyprostowanie kierownicy za wiele nam tu nie daje, bo problem jest w początkowym zmontowaniu całego, całej, całego układu kierowniczego.
No niestety kierownica nie będzie w tym przypadku prosta, gdyż trzeba by dostać się tam ponownie do układu kierowniczego. Chyba że jeszcze, ale to też tutaj się nie dostaniemy, żeby od góry to odkręcić. Tutaj nawet nie ma jak się dostać tam. Nawet tego elementu nie widać, więc niestety kierownica prosto będzie przy skręconych kołach. No niestety nie uda się to tak zrobić, jak oni sobie tu zaplanowali, ponieważ no nie zrobili tego. To trzeba było od razu e, ustawiać przy pierwszym montowaniu układu kierowniczego, a nie teraz, kiedy już tu wszystko jest zabudowane i jakby zmiany tutaj nie są możliwe. Ok, to tyle w tej gazetce. Następnie gazetka numer sześćdziesiąt. Instrukcja montażu. Dokończymy składanie ramy ochronnej. Przymocujemy ją do kabiny. Następnie będziemy montować całość na podwoziu auta. Ten montaż będzie dość ciekawy. Elementy. Element sześćdziesiąt A. Poprzeczne dachowe usztywnienie klatki ochronnej.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt B, prawe boczne usztywnienie klatki ochronnej, sześćdziesiąt C, wydłużenie dachowe, usztywnienie klatki ochronnej i śrubki C M, D M, L P, J M i E P. Ten numer będzie obfitował w skręcanie. Na początek bierzemy element sześćdziesiąt A, sześćdziesiąt C, łączymy je ze sobą i skręcamy śrubką C M. Ok, element zmontowany. Następnie bierzemy naszą klatkę już zmontowaną, skręconą i montujemy wzmocnienie dachowe. Mocujemy je dwoma śrubkami C M. Następnie bierzemy element sześćdziesiąt B i montujemy go w bocznej tu części. Skręcamy dwiema śrubkami C M. Element zmontowany. Następnie bierzemy naszą płytę podłogi i montujemy klatkę ochronną. Skręcamy je śrubkami C M.
Tutaj tę część tylnią łączymy trzema śrubkami D M. Ok. Element zmontowany. Następnie bierzemy podłogę z ramą ochronną i montujemy do części podłogowej karoserii. Ok, i element montujemy sześcioma śrubkami L P. Ok. Elementy zmontowane. Tu się upewniamy, czy kable przeszły. Wszystkie. Układ kierowniczy też. Światła przednie również. I to wszystko w tej gazetce. Następnie gazetka numer sześćdziesiąt. Gazetka z największym elementem jak dotychczas.
Instrukcja montażu. Zamontujemy kierownicę na drążku kierowniczym i włączymy kable tablicy rozdzielczej. Oraz wstępnie spasujemy tutaj, widzę, elementy naszej karoserii. Element. Bardzo duże opakowanie. Bardzo dobrze tu zabezpieczone, aż szkoda mi je wyciągać. Element naprawdę dobrze się prezentuje. Solidny kawałek blachy, naprawdę podoba mi się to, co widzę. <laughs> Tak też się prezentuje nasza karoseria. To mo- może nie karoseria, tylko rama wewnętrzna, bo to chyba jeszcze dach, te wszystkie elementy zewnętrzne obudowy przyjdą w kolejnych gazetkach. Na razie odkładamy. I to był element sześćdziesiąt jeden A, jedyny w tym opakowaniu. Następnie bierzemy naszą kierownicę, bierzemy śrubkę z wcześniejszej gazetki J M, wkręcamy i wykręcamy śrubkę. Następnie bierzemy nasz samochód, bierzemy naszą osłonę przeciwkurzową, bierzemy naszą kierownicę, bierzemy naszą śrubkę J M i tutaj w otwór próbujemy ją tam wcisnąć i wkręcić. Mam nadzieję, że to się nam jakoś uda. Niestety jest to trudniejsze niż się wydaje tutaj w instrukcji.
Ale weszło. Udało się spasować. Niestety w moim przypadku koła musiały być skręcone, żeby jednak tą śrubę tutaj dobrze zamontować. Element nawet się kręci. Kierownica oczywiście y, wymaga tutaj pomocy, <laughs> bo nie posmarowane zostało to przeze mnie wcześniej. Bo sama kierownica, no też w miarę jakoś sobie radzi. Pewnie jakby był posmarowany ten element układu kierowniczego, pewnie dużo łagodniej by tutaj chodził. Dobrze, następnie montujemy nasze kable. Bardzo dużo tutaj wolnego miejsca na tym podszybiu. Nie to co we Fiacie. Oj. Sam trąbi. No dobrze. Następnie kable tutaj łapiemy śrubkami E P i elementem z gazetki pięćdziesiąt sześć, żeby tutaj kable nie latały, tylko były przymocowane. Ok. Że samego przycisku nawet nie trzeba nacisk do, dotykać, bo zobaczcie, co się dzieje. Chyba jednak to zwarcie na tym, na tej płytce chyba faktycznie też u mnie ma miejsce, bo zobaczcie co. Trzeba będzie chyba jednak odkręcić tą płytkę i ją tam zaizolować jakimś papierem albo jakąś izolacją, żeby nie było tam przebicia, bo ewidentnie jest tutaj przebicie i po samym dotknięciu tej obudowy powoduje, że światełka się zapalają same. Ok.
Rozmontowywujemy elementy sześćdziesiąt jeden A. To były tylko wzmocnienia, żeby element nie uległ zniszczeniu podczas transportu. Fajne, bo chyba te elementy zostaną jako odpad, a to fajny taki metalowy kawałek. Można go zawsze będzie do czegoś wykorzystać. No dobrze, mamy gotowe. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No, cudownie to się prezentuje. Jeszcze nie wiem, czy to będzie chyba dalej, tak? O tu, nie. To w tym miejscu, w podszybiu. Tak. Bo tutaj za duży luz, no ale już naprawdę pięknie się prezentuje. Solidna konstrukcja pojazdu. I to wszystko w gazetce numer sześćdziesiąt jeden. Następnie gazetka numer sześćdziesiąt dwa. Instrukcja montażu. W tej gazetce mamy montaż szkieletu karoserii, czyli mamy tutaj bagażnik chyba, czy tylnią szybę. A, nawet nie, bagażnik. Bagażnik złączymy z tą karoserią, którą dostaliśmy w wcześniejszej gazetce. Elementy. Element sześćdziesiąt dwa A. Tylna część szkieletu karoserii. Mamy nowy śrubokręt, śrubki A M oraz Q M. Bierzemy nasz element karoserii, montujemy tylnią część i od spodu przykręcamy trzema śrubkami Q M.
Ok, zmontowane. Taki solidny kawałek metalu, złączenie zaledwie trzema śrubkami. To tak oszczędnie, że tak powiem, <laughs> w tych łączeniach. Jeszcze dwie śrubki z boku A M, z lewego i prawego, z lewej i prawej strony. Ok, element zmontowany. I to wszystko w gazetce numer sześćdziesiąt dwa. Ok, dzięki za uwagę. Jak widzieliście, udało się zmontować elementy z czterech gazetek. Szybki, sprawny montaż. Najwięcej e, tutaj zabawy było e, z spasowaniem płyty podłogowej z karoserią. No ale no i z całym układem kierowniczym, który tutaj, który tutaj musieliśmy już jakby zamontować na gotowo, zwracać uwagę na miejsce, w którym śrubka musi być zamontowana. Więc jak widzicie, Dodge prezentuje się świetnie. Duży pojazd, widać jego gabaryty. Oczywiście tu dojdą jeszcze elementy z maską, również on tutaj już coraz lepiej wygląda. Ok, to tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka oraz komentarz. Jeżeli nie subskrybujecie, gorąco Was zachęcam do kliknięcia przycisku subskrybuj. Dzięki za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek z serii montowania Dodge'a Chargera w prenumeracie od DeAgostini. Na razie, cześć!